Poznaj 15 super produktów, które totalnie odmienią Twoją kuchnię.
A w dodatku znajdziesz je w Biedronce.
Zapraszamy.
Pierwszy produkt to spody do pizzy. To jest po prostu produkt cud. Coś niesamowitego. Kolacja dosłownie w moment, jak dzieci wymyślą, że pizza, pizza, to o, proszę bardzo, nie ma problemu. Dosłownie 5 minut wystarczy ten placek posmarować, nie wiem, chociażby keczupem albo jakimś innym tam sosem pomidorowym, nie wiem, koncentratem, może trochę by było za kwaśne, czymkolwiek, tak? Ja zazwyczaj smaruję keczupem z cukinii, takim, który robię sama. I co? Dla dzieci właściwie tylko szynka i ser, opcjonalnie jak jest straszna bida w lodówce, to sam ser, taki, który się rozpuści na pizzy i to jest moment. Wkładamy taki placek na patelnię, przykrywamy kilka minut i gotowe. No i wielki atut tego produktu i to, co skłania mnie ku temu, że bardzo go lubię, to jest skład. Mąka pszenna, woda, oliwa, sól, drożdże. Koniec.
Kolejne super produkty, które ratują w takich kryzysowych sytuacjach, kiedy się nie ma czasu na obiad. Dobrze mieć w lodówce paczkę takiego tortellini. Jedno jest z ricottą i szpinakiem, drugie jest z szynką i serem. I wtedy co? Wrzucacie takie tortellini na patelnię, zalewacie śmietanką trzydziestką. Do tego można wrzucić suszonego pomidora, albo i nie, w zasadzie sama śmietanka posypana odrobiną parmezanu. No, miodzio, bajka. Skład całkiem niezły, przyzwoity produkt, naprawdę serdecznie polecam.
Wędliny z Biedronki, z linii Natur. Rewelacja, bardzo krótki skład, bardzo rzadko w ogóle kupuję wędliny, jak już się decyduję, to kupuję właśnie taką. Jest dostępna właściwie w każdej Biedronce, trzeba się mocno naszukać tak naprawdę, bo jest mnóstwo różnych wędlin, a ta jest tylko w takim jednym skromnym kartoniku, ale pewnie i tak ją dostaniecie. Super produkt, polecam.
To ja jeszcze a propos takich mięsno-szynkowych wyrobów, my nie mamy akurat dzisiaj, ale spoko w Biedrze są kabanosy z firmy Konspol. One też mają całkiem niezły skład, czy już nie?
Tak, właśnie, bo przypomniałaś mi o nich. To jest rewelacja.
Tak, one są spoko, takie kiełbaski, więc jak zobaczycie kiedyś Konspol, takie kabanosiki, śmiało bierzcie, bo są naprawdę spoko. No to jak lecimy tak na słono, to kolejny super obiadowy, ratunkowy pomysł. To jest taka quinoa, czyli komosa ryżowa z fasolą i wędzoną papryką. To kosztuje około 7 zł, więc no nie jest jakoś to super mało, ale z drugiej strony, jak nie macie obiadu do pracy, to zamiast iść do bufetu, u mnie w bufecie obiad kosztuje 18 zł już teraz, a to 7, no to różnica jest znacząca, a no to jest jeszcze bardzo zdrowe. Komosa ryżowa to jest w ogóle taki produkt, który ma mnóstwo wartości odżywczych. Ja w domu sama nie gotuję komosy, nie wiem do końca co z nią robić, jest to jakiś taki nie do końca dla mnie łatwy produkt, a tutaj jest wybitny w smaku, pełny wartości odżywczych, także śmiało.
I takich dań jest więcej. To nie jest jedyny rodzaj tego dania, więc warto tam po półeczkach sobie pogrzebać i znaleźć coś takiego, co może Wam zasmakować.
Tak, tak, tak.
I tofu sweet chili. To jest coś niesamowitego, coś przepysznego. Pokazała mi to Ewelina, kiedy robiłyśmy, co robiłyśmy? Spring rollsy. Spring rollsy już wspomniane tutaj gdzieś podlinkujemy na pewno pod filmem. No i jest po prostu przepyszne. Samo w sobie tofu takie naturalne, wiecie, no smakuje jak zmielony karton, dopiero nabiera blasku, jak się coś z nim zrobi, a to tofu można po prostu pokroić na plasterki, położyć na kanapkę i można jeść.
Ja tak robię.
Jest po prostu rewelacyjne. Sprawdza się też świetnie w daniach na ciepło, w jakimś takim pad thaiu, pad thaiu podobnych azjatyckich daniach. Do sałatek, a mój hit i mojego męża, uwielbiamy kanapkę z majonezem, jajkiem na twardo i na to tofu i szczypiorek.
No.
Naprawdę to jest po prostu rewelacja. Polecamy, bomba.
Jakbym miała wybrać jeden ulubiony produkt z Biedronki, bez którego bym się nie mogła obejść, to myślę, że właśnie to tofu by było numerem 1, bo nie ma drugiego takiego dobrego tofu w żadnym nigdzie, więc to jest unikat.
To prawda. Nigdzie.
Biedronka, robisz to dobrze. I kolejny super smaczny produkt z kategorii takiej bardziej fast foodowej, ale z dobrym składem. Wiadomo, czasami mamy ochotę zjeść coś mniej fit, no częściej w moim przypadku niż rzadziej.
<laughs> No właśnie.
Dlatego szukam takich alternatyw. No i pizza Donatello z kurczakiem grillowanym, cebulą i papryką jest na serio dobra. Potem zrobimy taką przebitkę, więc gdzieś na pewno ten skład będziecie mogli zobaczyć. I słuchajcie, taka pizza ma 400 gramów i w 100 gramach ma 200 kalorii, czyli około 800, no 880 kalorii. Więc spokojnie, jak sobie zjecie pół takiej pizzy na kolację, nie przytyjecie, jest to zdrowe, do tego jeszcze jakaś sałateczka, no w ogóle wypas totalny, także raz na jakiś czas pizza Donatello to jest obowiązek w moim domu.
Wchodzimy w produkty nabiałowe. Fruvita, czyli taka firma, która już od dawna, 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 chyba od początku Biedronki jest w Biedronce, zaczęła produkować takie czyste jogurty, czyli takie, które nie zawierają cukru i są dosłownie z dwóch lub trzech składników. Rewelacja, świetne, jakby wiecie, no nie tuczące, jogurt smakowy generalnie to jest słodycz. Nie czarujmy się, takie zjedzenie jogobelli truskawkowej, takiej tradycyjnej, to jest po prostu jakiś mega kop kaloryczny, a to jest super przekąska i dla mnie co jest najlepsze, jakby dzieci się nie kapną, że piją piątusia drink, czy jak to tam się nazywa, czy piją taką Fruvitę, wchodzi elegancko, ja nie mam wyrzutów sumienia i sama bardzo lubię jako taką szybką przekąskę do pracy. Super.
Szanuję Biedronkę, że idzie z duchem czasu, nie? I wprowadza takie produkty, które...
No tak, i jest coraz więcej.
I tutaj około nabiałowy temat, ale jednak nie, bo jogurt wegański, kokosowy, chyba są też inne rodzaje z tego co kojarzę Biedronce, jakieś sojowe, takiego typu różne.
Tak, i ten jest kokosowy, to jest akurat naturalny, ale są smakowe.
Smakowe, tak. Też bardzo dobry zamiennik nabiału, jeżeli macie jakieś tam problemy, nietolerancje, albo po prostu chcecie ograniczyć nabiał. Ja mam czasami taką fazę na przykład, że ograniczam, bo czuję, że mi na przykład trądzik wyrasta jakiś większy od tego, to wtedy przerzucam się na kokosowe jogurty i no, fajna alternatywa. Skład jest bardzo prosty. Biedronka, good job.
Też dla urozmaicenia diety po prostu, no nie, bo tak to je się sporo nabiału, żeby coś takiego innego zjeść, to wtedy takie Jogurty roślinne.
No tak. Do takiego jogurtu nasza granola gryczana.
O, tak.
Wsypiecie sobie tutaj trochę i w ogóle niebo w gębie na śniadanie czy deserek. Polecamy.
Granola gryczana w linku poniżej. Masło orzechowe z Biedronki Go Vege, moje absolutne odkrycie. Całe życie jem właściwie jedno masło orzechowe. Mam swój ulubiony sklep internetowy ze zdrową żywnością, gdzie zamawiam wszystkie różne takie, wiecie, tam pestki, płatki i tak dalej. I tam zamawiam również masło orzechowe. I kiedyś, no jakoś nie składało się, żeby zamówić z tego sklepu. Byłam w Biedronce, kupiłam na próbę to masło i po prostu odleciałam. Niby jest skład taki jak w tym maśle, który jadłam, czyli bardzo prosty skład, bo tylko orzechy prażone ziemne, ale jest po prostu niesamowite, bo jest takie słodkie, bardzo kremowe, naprawdę inne niż inne. Bardzo polecam spróbować, jeśli jeszcze nie próbowaliście. Kiedyś było takim produktem ekstra, czasami rzucanym w Biedronce, teraz jest już na stałe w każdej Biedronce właściwie do dostania, także spróbujcie sobie.
A pozostając w temacie maseł orzechowych, ja mam również do polecenia jedno, to bardziej dla osób, które zwracają uwagę na makroskładniki i pilnują białka w swojej diecie, tak jak ja na przykład. Masło o smaku wanilii z wysoką zawartością białka. W tym maśle jest po prostu dodatek takiego białka serwatkowego. To nie są czary mary, że te orzechy nagle są jakoś wysokobiałkowe, ale dzięki temu ten smak jest bardzo ciekawy, bo to masło rzeczywiście jest takie mocno waniliowe. Są też chyba inne wersje, jakaś karmelowa, widziałam orzechowa, więc polujcie, bo naprawdę warto, kosztuje chyba około 10 zł.
9,99 dokładnie, w takiej stałej ofercie.
No, więc bardzo fajny produkt, naprawdę do owsianeczki podbija białko, warto.
I dużo bardziej słodkie, więc takie dużo bardziej deserowe niż zwykłe masło orzechowe. I w klimacie owsianek, dodatek do owsianek, czyli owoce w okresie, kiedy mamy tylko jabłko, gruszkę i banana w sklepach i jakieś tam cytrusy, czyli w okresie jesienno-zimowym. Ratunkiem są mrożonki. W Biedronce można dostać mrożone owoce, które są naprawdę w konkurencyjnych cenach do innych sklepów. Są bardzo dobrej jakości i bardzo, bardzo często owoce mrożone są w promocjach, gdzie tam można kupić 2 plus 1 albo tam, nie wiem, wiecie, trzeci za 50% czy coś takiego.
Tak.
Także można sobie załadować takimi owocami zamrażarkę, dodawać właśnie do owsianek, dodawać do deserów.
Do koktajli, smoothie, tak, także
I korzystać z tego dobra. Naprawdę są bardzo fajne i warto zawsze je mieć w lodówce.
tutaj Biedronka nawet jakiś pomysł daje na deser, malinowa fantazja.
Aha. I koktajl jagodowy. Brzmi dobrze.
No. I kolejny produkt słodki, moje absolutne uzależnienie, takie praliny z białej czekolady z masłem orzechowym. Produkt wysokoproteinowy z firmy All Nutrition. Ona jakiś czas temu tak zagościła w Biedronce na stałe, bo ja już widziałam ją w kilku miastach, gdzieś tam przy okazji różnych wyjazdów, także wiem, że to jest w stałej ofercie. Kosztuje chyba z 5 zł, tu są w środku takie 4 czekoladki. Są przepyszne, naprawdę. Skład no, jest w miarę spoko, nie ma tutaj cukru, więc jest to fajny taki No po prostu jak macie ochotę na coś słodkiego, a nie chcecie, czy ograniczacie cukier, to taka pralinka do kawy, no złoto, naprawdę. I mega super, że w Biedronce pojawiają się takie produkty, bo tak to trzeba było je zamawiać z neta, czy z Allegro, czy z firmy All Nutrition bezpośrednio, wiecie, przesyłka i tak dalej, już się ciężko zebrać do tego zamówienia, wiadomo, a tutaj jak jest dostępne, co ma swoje plusy i minusy, no bo wtedy wpitalam takich czekoladek, no po każdej wizycie w Biedronce sobie kupię coś takiego, nie?
No właśnie.
Ale no nie narzekam, jest to naprawdę pyszne i polecam. Jest jeszcze druga taka wersja z taką zwykłą czekoladą, w sensie nie białą, tylko mleczną.
Mleczną? Aha.
Tak, tak, tak. Ale te mi bardziej smakują. Jak zobaczycie, to bierzcie w ciemno. Będzie Wam smakowało.
W temacie słodyczy czekoladka Magnetic. Tutaj jest taka klasyczna czekoladka z okienkiem, z orzechami laskowymi. Występuje też z migdałami, występuje w wersji białej z orzechami laskowymi, w białej z migdałami i deserowa z laskowymi. Także jest kilka tych opcji. Pokazuję tą mleczną z orzechami laskowymi, bo to jest taka najbardziej, wiecie, odpowiadająca tej najbardziej popularnej czekoladzie z okienkiem Nussbeisser. Jest dużo tańsza. Jest moim zdaniem dużo lepsza, no i kiedyś w ogóle wybieram ją już teraz na 100% zamiast Nussbeissera, po tym jak kiedyś na jakiejś stronie, która analizuje składy, pokazano, że ona jest po prostu z lepszym składem.
No ma taki krótki skład, ja sobie widzę właśnie z tyłu, nie? Tam dwie linijki.
Tak. Więc same plusy. Wybierajcie tą czekoladę, wspierajcie Biedronkę, bo Biedronka jest super.
I last but not least, kolejny słodycz awaryjny, czyli proteinowe batoniki z firmy Vitanella. Widzę, to jest jakaś nowość, bardziej w stałej ofercie był zazwyczaj ten. Nie wiem, czym one się różnią, a ten jest nugatowy, ten taki klasyczny. One naprawdę smakują jak takie zwykłe batoniki. Tak wyglądają jak oblane w czekoladzie snickersy. No trochę czuć tam ten dodatek białka, nie oszukujmy się, tak bardziej zapychają niż klasyczny Snickers, których można zjeść 4 i w sumie no wepchniesz.
Tak. Można ewentualnie zwymiotować ze słodkości, ale jakoś za bardzo nie czuję się sytości.
Tak, tutaj się najadasz takim batonikiem, więc znowu ja lubię takie słodycze, które dają mi coś więcej niż tylko ten cukier, że chociaż dają to uczucie sytości, nie? I zjeść na przykład sobie takiego batonika do kawy, no na głoda w PMS-ie, to oczko puszczam do kobiet, wiecie o co chodzi.
Do kawy.
Polecam Wam, chyba kosztują około 3 zł, jeśli dobrze pamiętam.
2,59 z tego co pamiętam, jak ostatnio kupowałam.
Nie, już więcej.
Teraz już więcej?
Więcej, albo 2,99, albo nawet 3,50 coś, ale nie pamiętam teraz dokładnie. W każdym razie spróbujcie sobie, ten jadłam tylko raz, a ten jest moim takim stałym bywalcem, więc rekomenduję najbardziej ten, ale
Ja mogę powiedzieć coś o tym, bo też go jadłam. Bardzo obkleja zęby, jest dużo gorszy od tego, także wybierajcie niebieski.
ulubieniec.
No i to już koniec. Widzicie tutaj 15 naszych ulubionych produktów z Biedronki. Robiłyśmy te zakupy tak dosyć na szybko i tak nam wyszło 15 produktów. Tych produktów naszych ulubionych z tego sklepu jest sporo więcej. Być może kiedyś zrobimy jakąś część drugą tego właśnie filmu.
Koniecznie dajcie nam znać w komentarzu, jakie są Wasze ulubione produkty z Biedronki. Przyjmiemy wszystkie rekomendacje, wiecie, w czasach szalejącej inflacji polecajki biedronkowe są na wagę złota, zwłaszcza takie w dobrej cenie. I drugie pytanie do Was, czy chcecie więcej takich testów z innych sklepów? Wiecie, tych marketów jeszcze trochę przed nami, chociażby słynny Lidl, dostępny wszędzie, zawsze, więc my chętnie takie coś przygotujemy, bo same bardzo lubimy oglądać takie filmy, nie?
Ja uwielbiam.
Więc liczymy skrycie na to, że Wam ten format też się spodoba i będziemy mogły robić takie zakupy i takie zestawienia dla Was jeszcze częściej. Trzymajcie się ciepło, piszcie nam komentarze, łapki w górę, subskrybujcie i heja! Po prostu spadło mi jedno kurwa.
Okej.
Wojtek, puść pomógł.
Nie, dobra, ja zaskoczę.
Ale masz potem tą spódnicę ciężko.
A no ta, nie jest łatwo, możesz naprawdę, bo to ja już jestem tutaj zamontowana.
Jesteś...
Nie, nie, tutaj jest okej, my to sobie sięgniemy.
Mhm. Myślę, że
O kurwa.
Ułożysz to. To nic, spokojnie.
Szkoda, że nie nagrane to jest. Na Reelsa. W zwolnionym tempie, co tu się wydarzyło?
No. Wojtka mina była taka słodka. Nie wiem, czy zanotowałaś.
Tak.
Taka ups, jak takie dziecko malutkie.
Nie, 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 nie. Tak.
Ups, narozrabiałem.